Gospodarstwa rolne i hodowlane, małe miasteczko z zakładem przemysłowym, osiedle pracownicze. Jedna z wielu gmin w kraju. Na tym szczeblu władza administracyjna ma bezpośredni kontakt ze społeczeństwem. Tutaj na co dzień załatwiane są zwykłe ludzkie sprawy, poważne i drobne, ale zawsze jednakowo ważne dla zainteresowanych. Urząd gminny musi sprawnie działać nie tylko w normalnych warunkach. W sytuacjach różnych awarii, klęsk żywiołowych, a także w przypadku wojennej katastrofy, tu właśnie trzeba podjąć pierwsze decyzje i bezzwłocznie przystąpić do akcji. Gmina bezpośrednio zabezpiecza życie i zdrowie ludzi, organizuje samopomoc i samoobronę. Jak ma to robić, aby efekty były najskuteczniejsze?
Pilny teleks dla szefa.
Tym razem ostrzeżenie o zagrożeniu przychodzi wcześnie. Pozostały jeszcze 2 godziny na ostatnie przygotowania i zabezpieczenia.
Pilne dla naczelnika.
Ogłosić ostrzeżenie dla ludności i powiadomić kierowników jednostek o sytuacji. Za 10 minut odprawa terenowej komendy samoobrony.
Tak jest.
Naczelnik gminy, szef obrony cywilnej wraz ze swym sztabem kieruje samoobroną ludności, podejmuje decyzje.
Łączę.
Ostrzeżenie o zagrożeniu musi dotrzeć na teren całej gminy. Informacje przekazywane są przez istniejącą sieć łączności telefonicznej, radiowęzły, głośniki.
Proszę. 12. Straż Pożarna Zalesie. Służba dyżurna gminy.
Sprawna i niezawodna łączność to podstawowy warunek skutecznego działania przez cały okres zagrożenia.
Dyżurna gminy. Czy sołtys? Dyrekcja PGR. Tu służba dyżurna gminy. Służba dyżurna gminy.
Uwaga, uwaga! Uwaga osoby znajdujące się na terenie gminy. Około godziny 14 minut 30 może nastąpić skażenie terenu pyłem promieniotwórczym z kierunku zachodniego.
Lokalne rozpoznanie skażeń w porę umożliwi zaalarmowanie o niebezpieczeństwie. W sołectwach dyżurują stałe posterunki wykrywania skażeń. W teren wyjeżdżają patrole. Służby te wyposażone są w przyrządy do wykrywania promieniowania oraz w przyrządy do rozpoznania środków trujących. Wszyscy członkowie ekip posiadają ubiory ochronne, maski przeciwgazowe, dawkomierze indywidualne.
Służba zdrowia odegra zasadniczą rolę w ochronie i ratowaniu zdrowia i życia ludzi. Trzeba zawczasu szczegółowo przemyśleć jej organizację i przygotowanie do pracy w okresie wojny. W gminie znajduje się szpital. Niski budynek z dużymi oknami, bez piwnic, w pełni nie zabezpiecza jednak przed promieniowaniem. Pył promieniotwórczy osiadający wokół budynku i na dachu może spowodować zagrożenie dla chorych i personelu. Zdecydowano ewakuować szpital do innego budynku, posiadającego dobre warunki ochrony przed działaniem promieniowania. Podjęto pracę odpowiednio wcześniej, ostrzeżenie o zagrożeniu nie będzie zaskoczeniem. Jest tu mniej wygodnie, ciasno, są trudniejsze warunki pracy dla personelu, ale bezpiecznie. Mimo tych trudności trzeba jeszcze przewidzieć dodatkowe miejsca dla chorych i poszkodowanych w wyniku kataklizmu wojennego. W ośrodku zdrowia zorganizowany jest punkt pomocy lekarskiej. Budynek zabezpieczono przed działaniem promieniowania pyłu. Zgromadzono zapas leków, opatrunków, narzędzi i urządzeń medycznych. W piwnicy przygotowano i wyposażono bezpieczne pomieszczenia dla personelu i poszkodowanych. W ustalonych punktach na terenie gminy rozmieszczone zostają patrole sanitarne. Będą one mogły udzielać w razie potrzeby pierwszej pomocy medycznej. Ludność musi mieć przygotowane schrony i ukrycia przed opadem promieniotwórczym. Najczęściej będą to piwnice w dużych budynkach, o grubych ścianach zewnętrznych, osłoniętych oknach. Ukrycia należy przygotować i wyposażyć tak, aby umożliwić w nich pobyt przez co najmniej kilka dni. Musi być zapas wody i żywności, potrzebne będzie radio tranzystorowe, latarki elektryczne, zaś w zbiorowych schronach sygnalizator promieniowania.
Czy wszystko macie? Tak jest. No to dobrze.
Czasopisma, książki, gry, zabawki dla dzieci ułatwią dłuższe odosobnienie. W gminie znajduje się duży zakład przemysłowy, przetwórnia owoców i warzyw. Tutaj też dotarło już ostrzeżenie o zagrożeniu opadem promieniotwórczym. Dyrektor zakładu, szef obrony cywilnej, kończy odprawę z kierownictwem i szefami służb zakładowego oddziału samoobrony.
Podsumujmy nasze ustalenia. Schrony i ukrycia dla załogi przygotowane. Służba sanitarna ma wyznaczone i przygotowane stanowiska. Sprzęt ratowniczy i techniczny sprawdzony. Straż pożarna oraz zabezpieczenia mienia w pełnej gotowości. Pozostaje zakończyć zabezpieczenie hal i składowisk surowcami. Kończymy produkcję. Tą część załogi, która zdąży do domów, zwolnić. Pozostali pod opieką służb technicznych zabezpieczają maszyny i urządzenia produkcyjne. To wszystko. Czy są pytania? Dziękuję.
Zakład jeszcze pracuje. Wykorzystanie wszystkich surowców i wyprodukowanie z nich zakonserwowanych produktów żywnościowych jest w czasie wojny ważnym zadaniem, ale bezpieczeństwo załogi jest ważniejsze.
Uwaga, uwaga! Podajemy komunikat dyrekcji. Przerywamy produkcję. Część załogi zgodnie z ustaleniami opuszcza zakład i wraca do domu. Pozostali udają się na wyznaczone miejsca i przystępują do prac według planu. Przypominamy o konieczności zachowania porządku i spokoju.
Teraz trzeba zakończyć zabezpieczanie zakładu, maszyn, przygotować sprzęt i środki przeznaczone do usuwania ewentualnych awarii, zniszczeń. W pogotowiu musi być zakładowa straż pożarna. Jej zadaniem jest zabezpieczenie przeciwpożarowe, ale może być użyta również do innych akcji. Będzie także przeprowadzała w razie potrzeby dezaktywację terenu, gdy zakład znów przystąpi do pracy po ustąpieniu zagrożenia promieniowaniem pyłu. Cały teren zakładu zostaje skontrolowany. Muszą być zabezpieczone wszystkie ważne obiekty. Odkryte hale produkcyjne zabezpiecza się tak, aby pył promieniotwórczy nie dostał się bezpośrednio do wnętrza budynków. Ułatwi to później wznowienie produkcji.
Produkty w zamkniętych pojemnikach nie ulegną skażeniu pyłem promieniotwórczym. Inne materiały i surowce znajdujące się w otwartym terenie trzeba zabezpieczyć. Najłatwiej przykryć je przygotowanym brezentem lub folią. Wszyscy, którzy pozostaną w zakładzie, mają zapewnione miejsca w schronie lub innych ukryciach. Posterunek wykrywania skażeń wyposażony w aparaturę określi moment wystąpienia zagrożenia. Wszystko jest już gotowe. Dobrze opracowany plan obrony cywilnej zakładu i wcześniej przemyślany sposób działania pozwoliły spokojnie i skutecznie przygotować zakład na okres zagrożenia. Ważnym zadaniem gminy jest przyjęcie ludności ewakuowanej z innych miejscowości, szczególnie zagrożonych. Trzeba przygotować dla nich miejsce zakwaterowania, zaopatrzenie, zatrudnienie. Ta rodzina została skierowana na wieś. Będzie tu bezpieczniejsza niż w dużym mieście. Gospodarze przygotowali pomieszczenie w domu, a na okres zagrożenia miejsce w ukryciu w piwnicy. Całe gospodarstwo jest przygotowane do przetrwania okresu zagrożenia. Aby poprawić warunki osłonności, budynek inwentarski zabezpieczono workami z piaskiem. Zgromadzono w oborze zapas wody i paszy dla zwierząt. Trzeba je jeszcze przed ogłoszeniem alarmu nakarmić, krowy wydoić. Zwierzęta będą mogły przeżyć jeden dzień bez obsługi, a potem można wyjść na krótko z piwnicy, podać paszę i powtórnie wydoić krowy. Wszystko jest tak przygotowane, aby czynności te wykonać możliwie najszybciej. W dużym zakładzie gospodarki hodowlanej wcześniej przygotowano plany obrony cywilnej, zabezpieczeń na wypadek użycia broni jądrowej. Podjęto konieczne prace. Dzięki wcześniejszemu ostrzeżeniu o możliwości wystąpienia skażeń promieniotwórczych spędzono krowy z pastwisk. Oborę przygotowano tak, aby zapewnić warunki umożliwiające przetrzymywanie krów przez co najmniej tydzień w zamkniętym budynku. Najcenniejsze sztuki zwierząt umieszczono w miejscach o najwyższym współczynniku osłonności.
Dla ich zabezpieczenia przed napromienieniem ustawiono dodatkowo warstwy worków z piaskiem i cementem. Pozamykano drzwi i okna, aby nie przedostał się do wnętrza pył promieniotwórczy. W oborze zgromadzono zapas paszy i rezerwę wody. Zwierzęta zaopatrywane są w wodę ze studni głębinowych, a więc nie ulegającą skażeniu. Krowy dojone są elektryczną dojarką, a mleko gromadzone jest w chłodzonych zbiornikach. Ponieważ ich pojemność nie wystarczyłaby na zebranie mleka z kilku dni, zainstalowano wirówkę oddzielającą śmietanę. Śmietana będzie magazynowana w zbiornikach, a pozostałe po odwirowaniu mleko można zużyć do pojenia krów. Stanowi to dodatkową rezerwę paszy. Obsługa zwierząt ma przygotowane pomieszczenie obok obory przystosowane do przebywania w nim przez okres zagrożenia. Wysoka część obory z grubymi ścianami, grubym stropem stanowi dobrą osłonę przed promieniowaniem pyłu. Niska część chroni gorzej. Przykryto więc dach folią. Po opadnięciu pyłu obsługa obory, nie wychodząc z budynku, ściągnie folię z dachu. W pobliżu obory przygotowano zapas paszy na okres po zagrożeniu, kopce z ziemniakami i burakami oraz kiszonka w silosach przykryta folią. Inaczej rozwiązano zabezpieczenie fermy drobiarskiej. Budynek ma cienkie ściany, dach z lekkich materiałów, a więc nie stanowi dostatecznego zabezpieczenia przed promieniowaniem. Na dachu budynku zainstalowano elementy typowej deszczowni rolniczej. Woda doprowadzana jest wężami strażackimi z miejsca ukrycia obsługi fermy. W czasie opadania pyłu dach będzie zmywany, co wyraźnie zmniejszy zagrożenie inwentarza w budynku. Wewnątrz budynku zgromadzono zapas paszy. Pasza w karmikach wystarczy na jedną dobę. Woda czerpana jest ze studni głębinowych. Po upływie pierwszego dnia w większości sytuacji możliwe będzie krótkotrwałe opuszczenie ukrycia i uzupełnienie paszy. Jeśli opuszczenie ukrycia byłoby jeszcze niedopuszczalne, kury przeżyją kilka dni bez pożywienia. Awaryjnym źródłem energii elektrycznej są agregaty uruchamiane silnikiem traktora. Dla zabezpieczenia przed skażeniem maszyny rolnicze przechowuje się pod wiatą, dodatkowo osłoniętą folią.
Chyba wszystko już przygotowano. Przed ogłoszeniem alarmu pozostaje jeszcze czas na ostatnią kontrolę. Straże pożarne w gminie są przeszkolone w likwidowaniu pożarów, ratowaniu ludzkiego życia, mienia, obiektów gospodarczych. Sprzęt ratowniczy należy jeszcze raz sprawdzić i przygotować do natychmiastowego użycia. Każdy oddział straży powinien być wyposażony w sygnalizator promieniowania oraz przyrząd do wykrywania skażeń chemicznych. Zapewnienie ładu i porządku, ochrona mienia i obiektów, walka z dywersją i sabotażem to zadania organów porządkowych. Będą to szczególnie trudne zadania, tym bardziej, że ich wykonanie może odbywać się w warunkach zagrożenia promieniowaniem. Funkcjonariuszy trzeba wyposażyć w środki indywidualnej ochrony, dawkomierze, sygnalizatory skażeń, a także w środki transportu i łączności. W gminie ważnymi obiektami do ochrony będą stacja kolejowa, centrala telefoniczna w urzędzie pocztowym, magazyny, stacja transformatorów, wodociągi, mosty. Zorganizowane działanie służb obrony cywilnej i wszystkich mieszkańców pozwoli na sprawne i skuteczne przygotowanie gminy do przetrwania okresu zagrożenia. Alarm nie będzie zaskoczeniem. Informacje o wykonanych pracach docierają do szefa obrony cywilnej gminy.
Czy ostrzeżenie dotarło do wszystkich wsi i kierowników jednostek?
Wszyscy zawiadomieni telefonicznie.
Sprawdzić jeszcze urządzenia alarmowe.
Tak jest.
Doktorze, jak z gotowością służby zdrowia?
Chorzy ze szpitala w Jaszczowie ewakuowani. W obecnej chwili kończymy przewożenie sprzętu. Punkt pomocy lekarskiej w ośrodku zdrowia gotowy.
Stachu, zrób wszystko, aby jak najszybciej przyjąć ludzi z miasta.
Zostały ostatnie rodziny. Zdążymy.
Łącznik, ruszaj zaraz do mostu, kończyć pracę i ściągać ludzi.
Tym razem nie uruchomiono syreny alarmowej. Były to tylko ćwiczenia. Sprawdzono przygotowanie obrony cywilnej w gminie, pokazano rozwiązania i sposoby działania, jakie należy podjąć dla ochrony ludzi, gospodarstw, zakładów i instytucji. W każdej gminie trzeba o tym pomyśleć już teraz, bo przecież sprawny system obrony cywilnej całego kraju to przede wszystkim suma przemyślanych działań dostosowanych do lokalnych warunków i potrzeb we wszystkich gminach. Obrona cywilna może być potrzebna jutro, ale budujemy ją już dzisiaj.
W przypadkach kataklizmów przyrody, awarii zbudowanych przez człowieka urządzeń, fabryk i obiektów, przyczyni się do zapobieżenia tragediom ludzkim, stratom i zniszczeniom dóbr materialnych, zabytków kultury, a także piękna naszego kraju.